Cześć! Nawet nie wiem, jak się mam z wami przywitać po tak długim <laughs> czasie. Wpadam i wypadam tutaj, tak jak mi się podoba. No, ale jest coś, czym po prostu muszę się z wami podzielić. Ta mała paczuszka tutaj z tyłu to jest moje kolekcjonerskie marzenie od tak dawna. Chyba od samego początku, jak w ogóle zaczęłam interesować się pet shopami, czyli jakieś, matko, już nie wiem, dwanaście lat temu? Nie pamiętam, nie chcę sobie strzelić teraz tutaj w stopę. <laughs> W każdym razie zaraz Wam opowiem. Na razie niczego nie zdradzam, ale jestem tak podekscytowana. Odebrałam paczkę wczoraj i po prostu już mnie nosi, nosi, żeby nagrać ten filmik, ale musiałam z nim poczekać. Także no. <laughs> Sorry, że tak trzęsę, ale po prostu bardzo, bardzo się cieszę. To jest coś, na co czekałam tak długo i... A zaraz zresztą sami zobaczycie. Otwieramy, otwieramy. Ta paczka wygląda na bardzo dużą tutaj w ekranie, ale ona jest malutka. Ona się normalnie mieści tak po prostu w dłoniach. Otwieranie paczki to najlepsze, co może być. Ja to uwielbiam. A ta mnie tak bardzo cieszy i ekscytuje, no naprawdę. Powiem Wam, że bardzo dawno tak się nie cieszyłam z jakiejś figurki. W ostatnim czasie nie kupowałam ich zbyt wiele, ale jakieś tam, jakieś tam się trafiały. Ale ta po prostu ja chyba zaraz odlecę. Co my tutaj mamy? O nie, ja już to widzę! Ja po prostu się tak bardzo cieszę. Jestem taka podjarana, jak... Ja mam nadzieję, że to jest w takim stanie, w jakim ja sobie to wyobrażam, że będzie. Możecie już tu... O mamo, mamo! Tak, to jest w pudełku. Widzicie to? To jest zapakowane. Ale to jest malutkie. Ja myślałam, że to będzie takie duże pudełko. To jest takie malutkie. Już możecie zobaczyć, co to jest. Nie chcę piszczeć, nie chcę piszczeć, ale... O mamuniu! Jaki on jest cudowny! To jest moje... Chyba... Nie chcę powiedzieć, że to jest moje największe kolekcjonerskie marzenie, ale...
Ale to jest figurka, którą ja tak bardzo chciałam przez tyle lat. Niestety nie udało mi się jej zdobyć, a chciałam ją jeszcze wtedy, kiedy y, można było ją zdobyć za y, naklejki. I pamiętam dokładnie, że uzbierałam sobie sześć naklejek i chciałam mieć dwa te dziobaki, ale wtedy Smyk był tak daleko od miejsca, gdzie mieszkałam. I niestety, no nie udało mi się zdobyć go. Nie miałam okazji po prostu pojechać do Smyka. O mamuniu! O mamuniu! Jakie to jest malutkie! Jaki on jest malutki. Ja naprawdę w sumie nie wiem, dlaczego myślałam, że te opakowania będą przynajmniej, nie wiem, no dwa razy takie. <laughs> Skoro petshopy są takie małe. Ale to jest piękne. Jejku. I to jest dziobak numer tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć, dziobak, którego można było dostać za naklejki. Jejku, jestem tak podekscytowana, że nawet nie wiem, co, co mam powiedzieć. Dam sobie <laughs> chwilę. Tak ten dziobaczek wygląda. No naprawdę jest przeuroczy. Tak jak się spodziewałam. Ale nadal była we mnie nutka niepewności, bo zawsze jak zamawiam stare petshopy w opakowaniach, to mam taką... takie trochę... Do samego końca jestem niespokojna, czy to przyjdzie faktycznie w dobrym stanie. Ale nie, no to jest... To jest nówka nieśmigana, jeszcze w folii. O matko, ale się cieszę. I ten y, dziobaczek zostanie w opakowaniu. Ja go nie będę wyciągać, to to na pewno nie. Położę go na honorowym miejscu, gdzie będzie sobie tak ślicznie wyglądał. Oczywiście ja jako człowiek, który wszystkie figurki musi mieć w perfekcyjnym stanie, widzę, że ma zadrapanie tutaj na oczku i na grzywce, na które nikt normalny nie zwróciłby uwagi, ale no niestety ja mam takie trochę zboczenie na tym punkcie. Ale jejku, jakie to jest ładne. Już przy okazji, jak nagrywam, to jeszcze chciałabym Wam wszystkim podziękować bardzo, ale to bardzo serdecznie za wsparcie kanału. Naprawdę mnie tak cieszy to, że nadal są ludzie, którzy piszą komentarze, ja mogę na nie odpowiadać, coś tam sobie dyskutujemy i to jest naprawdę super. I dla mnie w nagrywaniu to jest właśnie najfajniejsze i dlatego założyłam kanał, żeby móc się dzielić z Wami pasjami W sumie to wspólną pasją, tą jedną do pet shopów, pogadać. No, po prostu ten kontakt taki między e, osobami zainteresowanymi jest, no dla mnie to jest coś niesamowitego i to jest, dla mnie to jest najlepsze, um, co może być w YouTubie. Także dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Pa! Ja sobie gratuluję, bo nie zabrałam go na naklejki, tylko jakieś ponad dziesięć lat później kupiłam na Allegro. Dziękuję Allegro, że istniejesz.